PiS ma poważne kłopoty, a Kaczyński zaskakuje. Przejmujemy się tym umiarkowanie. Takie rzeczy się zdarzają. Są przykre, ale to nic nowego w polityce. W ten sposób prezes PiS Jarosław Kaczyński skomentował utratę przez jego ugrupowanie władzy w samorządzie województwa podlaskiego. Sytuację uszczypliwie skomentował Miłosz Motyka z P S L. Ostatnie dni są trudne dla Prawa i Sprawiedliwości. Partia niespodziewanie straciła władzę w samorządzie województwa podlaskiego i ma problemy z wyborem marszałka w Małopolsce. Na pogrupowania koalicji rządowej, wsparte przez dwoje radnych PiS, doprowadziły we wtorek do wyboru nowego przewodniczącego sejmiku, a później zarządu regionu. Marszałkiem nowej kadencji został Łukasz Prokorym z K O. Mimo prestiżowej porażki, Jarosław Kaczyński przed mediami w Sejmie starał się zachowywać zimną krew. Takie życie. Przejmujemy się tym w sposób umiarkowany, skwitował prezes PiS. PiS traci w samorządach. Motyka kpi z Sasina. Ugrupowanie ma kłopoty również w Małopolsce, gdzie przepadł w głosowaniu forsowany przez PiS na marszałka Łukasz Kmita. To jest kwestia pewnych różnic zdań, stwierdził Kaczyński. Dodał, że dotyczą one personaliów. Ale załatwimy to, zapowiedział Kaczyński. Problemy głównej partii opozycyjnej w samorządach komentował dla Faktu Miłosz Motyka z P S L. Pauza. To znaczy, że bycie radnym na S M S a, na dyrektywę, na którą się czeka z Nowogrodzkiej, już nie działa, skwitował wiceminister. Już nawet w PiS i ci, którzy są wybrani z listy tej partii, są wkurzeni i nie zgadzają się na to, by być poinformowanym, na kogo mają zagłosować bez żadnej dyskusji, dodawał Miłosz Motyka. Pytany o słowa Jacka Sasina, który nazwał jednego z radnych zdrajcą, Motyka stwierdził, ironicznie, że to dobrze, że Jacek Sasin był też odpowiedzialnym za konstruowanie większości Prawa i Sprawiedliwości. Zapraszam Jacka Sasina do Małopolski na najbliższą sesję. To też da nam gwarancję tego, że PiS przejdzie do opozycji. Tam, gdzie jest Jacek Sasin, tam wszędzie PiS przegrywa, mówił Motyka.